W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, w tym wyjątkowym czasie, gdy zbliża się święto zmarłych, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym tęsknoty za moją ukochaną mamą, która odeszła do Twojego królestwa. Wspomnienia o niej wracają teraz ze zdwojoną siłą, przywołując wszystkie chwile, które razem spędziłyśmy, pełne miłości, ciepła i opieki, jakie mi okazywała. Panie, dziękuję Ci z całego serca za dar życia, którym obdarzyłeś moją mamę. Za to, że była przy mnie, za jej troskę, za wszystko, czego mnie nauczyła. Dziękuję, że mogłam czuć się kochana i bezpieczna, będąc przy niej, i za to, że dzięki niej moje życie miało tyle radości i miłości. Boże miłosierny, teraz, kiedy zbliża się ten czas refleksji i pamięci o tych, którzy odeszli, proszę Cię o szczególne błogosławieństwo dla mojej mamy. Niech jej dusza zazna wiecznego pokoju u Twojego boku. Przyjmij ją, Panie, do swojego królestwa, obmyj ją z wszelkich grzechów i otocz swoją nieskończoną miłością. Wierzę, że moja mama czuwa nade mną z nieba, że jej duch nadal mnie wspiera i prowadzi. Proszę, daj mi odczuć jej obecność w tych nadchodzących dniach, bym mogła znaleźć pocieszenie w Twojej łasce. Pomóż mi przeżyć to święto zmarłych z nadzieją na przyszłe spotkanie, kiedy zjednoczymy się w Twoim królestwie. Boże, niech ten czas modlitwy i refleksji będzie dla mnie okazją do oddania mojej mamy w Twoje ręce, pełne miłości i miłosierdzia. Daj mi siłę, bym mogła nieść dalej jej dziedzictwo miłości i dobra, które mi przekazała. Panie, otocz opieką także wszystkich, którzy w te dni wspominają swoich zmarłych bliskich. Niech Twoja łaska pocieszy nasze serca i wypełni nas nadzieją na życie wieczne. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wspólna Modlitwa. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!